Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Ja nazywam się Anna Antoniak i witam Cię na moim podcaście, na moim kanale, bez względu na to, czy tego słuchasz na aplikacjach do słuchania podcastów Spotify, Google, Apple Podcast, a może i na YouTubie. Także witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj mm, chciałam poruszyć taki bardzo fajny e, temat, który usłyszałam i chciałabym go zgłębić i przekazać go Tobie. Słyszałam tylko jedno zdanie i zaczęłam się nad nim zastanawiać i pomyślałam, wow, ale to jest czad. Wczoraj też miałam konsultację, cały dzień konsultacji, ponieważ przeważnie wtorki i czwartki mam całe dnie konsultacji z klientami i sesje indywidualne, które, mm, które bardzo lubię, bo mogę Wam pomóc i jestem za to wdzięczna Bogu, że mogę pomagać Wam zmieniać Wasze życie na lepsze. A tytuł tego podcastu nazywa się Nie myśl o tym, co straciłeś, ale patrz na to, co znalazłeś. I zobacz, jakie to jest piękne przesłanie, jakby usłyszałam to jedno zdanie i sobie myślę, wow, muszę to rozwinąć. Nie patrz na to, co straciłeś, ale patrz na to, co znalazłeś. I bardzo wielu ludzi, być może jesteś to ty właśnie dzisiaj, który mnie słuchasz albo która mnie słuchasz, straciłeś coś w swoim życiu i patrzysz cały czas na to, co straciłeś. Straciłeś jakiś związek, kobietę, nie wiem, straciłeś, może pracę straciłaś, może straciłeś pieniądze, może straciłeś jakąś, jakiś status społeczny, może, nie wiem, jakaś okazja inwestycyjna. Coś straciliśmy, co nas bardzo jakby dotknęło, co daje poczucie straty w sercu i tak dalej. Ale z drugiej strony, zobacz, um, skupiając się na tym, co straciliśmy i na tym, co straciłeś, na tym, co straciłaś, jakby wkładasz do swojego serca żal. Żal, niewybaczenie, zgorzkniałość, a ból. I to sprawia, że mm, nie możesz zobaczyć tego, co znalazłeś. Bo mm, jesteśmy jakby w tym, w takim uczuciu i w stanie y, smutku po stracie, tak? Załóżmy, rozpatrzmy na przykład przykład, kiedy tracimy kogoś. Ja na przykład w tamtym roku y, straciłam też jakby osobę mi bliską y, i bolało mnie jak cholera, za przeproszeniem.
I mówię to otwarcie i szczerze, półtora tygodnia to trwało. Ten ogromny ból, który miałam w sercu i prosiłam Boga, żeby to ze mnie zabrał, bo mówię, że ja nie wytrzymam. Natomiast ja już wtedy, kiedy mnie bolało, ja dziękowałam Bogu za to, że On to ze mnie zabiera i że wiem, że postawi mnie w całkiem innym miejscu. Zobacz, jaką trzeba mieć postawę, kiedy w bólu i w cierpieniu ty dziękujesz już za to, że wiesz, że to za chwilę przyniesie ci całkiem coś innego. Czyli zyskasz coś, nawet nie, ja jeszcze nawet nie wiedziałam co, ale ja, ja dziękowałam za to, że ja wiem, że On mnie postawi w innym miejscu i dzisiaj jestem w całkiem innym miejscu, minął rok czasu. I poznałam inne wspaniałe osoby przy moim sercu a, i w moim życiu mm, są osoby, jest osoba, która jest mi y, bliska. A jedna, druga, które, które, mm, które w moim sercu jakby goszczą i mają tam swoje miejsce. I, i tak sobie myślę, że czasami to jest miłość, czasami to jest przyjaźń, a czasami jest to mm, ktoś z rodziny właśnie, tak? Czyli jakaś bliska osoba odchodzi na przykład, umiera, albo związek się rozpada, albo mm, przyjaciel odchodzi, czy przyjaciółka. Jakby te wszystkie rzeczy przeszłam i za każdym razem był ból w moim sercu. Był, był. I w tamtym roku był ogromny ból, ale ja wtedy, zobacz, ja wtedy w tym bólu dziękowałam, że, że Bóg mnie postawi w całkiem innym miejscu i dzisiaj jestem w całkiem innym miejscu. Już po, po kilku tygodniach byłam w innym miejscu. Po trzech miesiącach byłam w innym miejscu. Po pół roku, a dziś patrząc z perspektywy, to myślę, wow, znalazłam całkiem coś innego, piękniejszego. Jestem w niesamowitym miejscu. Mam, mam ludzi, którzy są, którzy mnie kochają, którzy mnie akceptują. Mam klientów, którym mogę pomagać, którzy zmieniają swoje życie. Mam szczere relacje. I mam piękno, którego wcześniej myślę, żebym nie dostrzegła, gdyby nie to wydarzenie. I patrząc na to z perspektywy, znalazłam coś o wiele piękniejszego, wartościowszego, a coś, co, mm, co rozpala moje serce i raduje moje serce. To jest najpiękniejsze. I zobacz, czasami jest tak, że właśnie tkwimy w coś, załóżmy tkwimy w jakimś związku i jakby mm, myślimy nad tym, żeby ten związek zakończyć, ale z drugiej strony boimy się, że co będzie z nami, a że już nikogo nie spotkam, a że to, a że tamto.
I ludzie tkwią w, w takich mm, toksycznych relacjach, bojąc się właśnie tego, że zostaną sami, albo że, że jakby nigdy już nie spotkają kogoś, to godzą się na to, co jest. Ale ty wiesz o tym i doskonale wiesz, że mm, to nie jest dobre. Tylko udajesz i przykrywasz to, że, że tak jakby tego nie ma. Że no dobra, może być. Nie, nie może być. Rozumiesz? Nie, nie może być. Zasługujesz na piękne rzeczy w swoim życiu, na dobre i na prawdziwe swoje rzeczy w swoim życiu. Na prawdziwe, rozumiesz? Prawdziwe. Jeżeli coś, związek nie jest prawdziwy, nie czujesz tego, widzisz, że to nie jest tak, to po prostu zgub to. Inaczej mówiąc, zostaw to i pozwól, żeby znalazło się to, co ma się znaleźć pięknego. Jeżeli twoja praca nie sprawia ci satysfakcji, chodzisz tam tylko za karę, żeby zapłacić rachunki w ogóle, zostaw ją, zgub ją po prostu. I znajdź taką i zacznij robić, może to boleć przez chwilę, bo to za każdym razem boli, te zgubienie czegoś, tak? Skupiasz się na tym, co zostawiłeś, co zgubiłeś, a nie skupiasz się na tym, co przyszło do ciebie. Zostaw to, poboli, ale ty wiesz, że jak jest ból, ponieważ w Biblii jest napisane, że raduj się yy, yy, dusza moja w chwilach cierpienia. Raduje się moja dusza w chwilach cierpienia, zobacz. Yy, I mamy się cieszyć, jeszcze jest taki fragment, yy, ciesz się z, jak to brzmiało? Yy, z chwilach, yy, ciesz się w chwilach prób, ponieważ w odpowiednim momencie będziesz wywyższony, a to jakby wyzwala w tobie cierpliwość. I to jest najpiękniejsze, czyli cierpliwość, to zaufanie, tą odwagę, uczy cię to. Mamy się radować w chwilach utrapienia. Jak jest jakieś, to przeczytałam, sobie myślę, radujcie się w chwilach utrapienia. Sobie myślę, wow, normalnie super. Ale kiedy byłam naprawdę w chwili utrapienia, właśnie kiedy bolało, to ja dziękowałam za to, że ja będę już zaraz w innym miejscu. Wiedziałam, że to boli, ale że będę postawiona w innym miejscu. I uwaga, uczę tego właśnie moich klientów, kiedy przychodzą do mnie w bardzo trudnych momentach swojego życia, wtedy, kiedy chcą ze, ze sobą skończyć, kiedy nie chcą już wychodzić z łóżka, kiedy pewne rzeczy się dzieją, zawirowania w ich życiu, kiedy są rozwody i tak dalej, i przychodzą trudne momenty, to właśnie w tych momentach szukamy tego i uczę moich klientów, żeby wyjść z tego miejsca i zacząć skupiać się, ponieważ mam swoje techniki, na tym, co dobre. I to jest niesamowite, jak człowiek może zmienić swoją perspektywę, yy, pracując po prostu nad swoim umysłem poprzez pewne techniki i ćwiczenia. To jest niesamowite. I uwaga, nie potrzebujesz żadnych tabletek, nie potrzebujesz chodzenia do, na terapię przez rok, czy dwa, czy trzy. Nie. Daję ci słowo.
I zostaw to, zgub to, odpuść po prostu pewne rzeczy, które nie służą tobie, bo za chwilę znajdziesz coś piękniejszego. I to, piększe, to piękniejsze nie może przyjść do ciebie, kiedy ty nie zgubisz tego, co masz. I kiedy nie zostawisz tego, co masz. Czasami chcemy, zobaczcie, coś innego. Ludzie mówią, o, jak ja bym chciał to, jakbym chciał tamto, a marzy mi się to, a marzy mi się tamto. Myślę, aha, a czemu nie zostawisz tych starych nawyków, które masz teraz? A czemu nie zostawisz tej pracy i nie pójdziesz, po prostu nie nauczysz się nowych kompetencji i nie zaczniesz czegoś nowego? A, bo to trzeba wysiłek włożyć, trzeba się pouczyć, trzeba popracować, a to mi się nie chce zaczynać od nowa. Ktoś ma trzydzieści pięć lat, nie chce mi się, będę musiała do szkoły, rok czasu. A ja mówię, a co to jest rok w porównaniu z resztą twojego życia? Masz siedzieć w tej pracy, której nie lubisz, z ludźmi, którzy w ogóle tobie nie odpowiadają, tylko dlatego, że ci się nie chce roku czasu jakby nauczyć nowych kompetencji, a w tym czasie nie wiesz, co się wydarzy, bo tam poznasz nowych ludzi, zobacz, znajdziesz nowych ludzi, znajdziesz nowe możliwości, okoliczności i nie wiesz, jak się potoczy twoje życie, ale ty już z góry zakładasz, nie chcesz zgubić tego i zostawić tego, co jest złe, po to, żeby otrzymać to, co jest dobre. I mówię dzisiaj do ciebie to. Nie skupiaj się na tym, co zostawiłeś, co ci zostało zabrane, być może. Bo jeżeli może zostało coś zabrane tobie, to może właśnie otrzymasz zaraz coś całkiem nowego i inspirującego i pięknego. Jeszcze, jeszcze bardziej niż to, co było. Wyciągnij lekcję z tego, zawsze powtarzam to. Wyciągnij lekcję z tego, co, co się wydarzyło. Podziękuj za to, bo każda ta sytuacja, czy każda osoba, która coś się wydarzyło z tą osobą, czy ty ją zostawiłeś, czy ona, czy jakby ktoś odszedł, dała tobie coś, podziękuj za to, miej wdzięczność za to, że mogłeś tą osobę spotkać w swoim życiu, bo ta osoba wniosła do twojego życia i nauczyła cię być może wielu różnych cennych lekcji, tylko że dzisiaj nie chcesz tego dostrzec, ponieważ masz ból. Tak samo jest z pieniędzmi. Jeżeli zainwestowałeś, coś nie poszło, wyciągnij z tego lekcję, okej, więcej tak nie zrobię. Następnym razem po prostu zorientuj się co i jak, albo nie wsadzę wszystkich pieniędzy w jedną inwestycję, po prostu rozproszę to, tak? Rozproszę to do innych koszyków. I tak jest z każdą rzeczą. Nie nauczyłeś się czegoś na jakiś taki egzamin, okej, lekcja jest tego, kolejnym razem po prostu rozpracowuję sobie to, robię to wcześniej. Tydzień wcześniej, każdego dnia uczę się po godzinie, po półtora, niż zostawiać to na ostatnią chwilę. Lekcja z tego zawsze jest dobra. A to przyniesie ci, zobacz, coś innego i znajdziesz to, co ma właśnie do ciebie przyjść. I to jest najpiękniejsze. Tylko że w tym bólu ty tego dzisiaj nie czujesz, ale ja ci mówię, I wiem i wierzę, że tak właśnie będzie, ponieważ sama przez to przeszłam nieraz. I jestem dzisiaj za to wdzięczna. Bolało, naprawdę. I mogłam Ci powiedzieć x historii w moim życiu, gdzie mnie ogromnie bolało. Ogromnie, ogromnie. W tamtym roku to w ogóle takie baty dostałam, że uff, haha. Ale dziś, dziś raduje się moje serce, bo jest tyle piękna e, w moim życiu i tyle pięknych ludzi i tyle miłości, że życzę Tobie tego również. Nie poddawaj się, naprawdę. Nie poddawaj się w, te, w tym momencie, kiedy dzisiaj cierpisz. Albo kiedy myślisz, że już Ci nic nie, nie czeka. Nie. Czeka Cię dużo wspaniałych rzeczy. I chcę, żebyś o tym wiedział i żebyś o tym wiedziała. I tym pięknym słowem ściskam Cię, mój drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Życzę Ci pięknego dnia po południu, popołudnia, wieczoru albo nocy, w zależności od tego, kiedy i gdzie tego słuchasz. Zapraszam Cię, przeczytaj moje książki, albo jedną chociaż zacznij od Ludzi Sukcesu. Dogoń swoje marzenia, znajdziesz je na stronie właśnie ludzi sukcesu kropka com. Zapraszam Cię na konsultacje, też na kursy. Właśnie będę tworzyć nowe, piękne rzeczy, a więc będziecie mieli dostęp do naprawdę ogromnej wiedzy, która w zaciszu domowym może zacząć budować Was na nowo. I to jest chyba najpiękniejsze, bo ja się cieszę, cieszę się. Ściskam, pa pa!